Data Science to podobno najseksowniejszy zawód świata według Harvard Business Review. Ja się z tym całkowicie zgadzam, gdyż obecne trendy dążące do robotyzacji, automatyzacji bazują przede wszystkim na data science. Jeśli dodamy jeszcze do tego fakt, że dane to obecnie najcenniejsza waluta na świecie, to te osoby, które umieją czytać z danych, w przyszłości będą bogate dosłownie i w przenośni. W przyszłości na każdym kroku będzie towarzyszyć nam data science i sztuczna inteligencja. W sklepie, zamiast iść do kasy, system automatycznie naliczy nam płatność w momencie wkładania produktu do koszyka. W szpitalu nie spotkamy lekarza, który będzie przygotowywał opis naszego wyniku rezonansu, tylko sztuczna inteligencja określi obecność nowotworu lub jego brak. Autonomiczne samochody będą już na porządku dziennym bez udziału kierowcy. Z drugiej jednak strony należałoby się zastanowić odnośnie takich zagadnień jak etyka czy odpowiedzialność za decyzje robotów. Przykładowo, kto weźmie odpowiedzialność za błędną diagnozę lekarską? Albo kto będzie odpowiedzialny za wypadek spowodowany przez pojazd autonomiczny? Na te pytania będziemy szukać odpowiedzi już wkrótce.
Orange.